Moi drodzy, wiecie dokładnie o tym, że jeżeli bierzemy się za testy czegoś, to musimy być po pierwsze niezależni, a po drugie przekonani co do słuszności tego. Przyznam szczerze, że sprzęt, który chciałbym Wam dzisiaj pokazać, wzbudza we mnie skrajne emocje. Kiedy pierwszy raz na targach w Krakowie Przemek pokazał mi coś, co ja już wcześniej o tym wiedziałem, natomiast ja wiedziałem generalnie o tym, że jest coś takiego dla służb, jako bardzo droga rzecz.
Gdzie mamy już jak gdyby przechwytywanie strumienia obrazu do naszej aplikacji Xspectera.
Wiedziałem, że to jest to po prostu coś profesjonalnego, dla, no bardziej chyba dla służb, generalnie nic dla użytku dla myśliwych. Kiedy pokazał mi, że powstała wersja dla myśliwych,
Jest to urządzenie, które służy do tego, żebyśmy mogli sterować kamerą i mieć obraz w samochodzie, w kokpicie, gdziekolwiek, w domu, do pilnowania obiektów.
miałem duże wątpliwości, dlatego że jest to kolejny element, który de facto ułatwia polowanie. Ale potem się z tym przespałem, pomyślałem sobie, że w sumie to tak jest z każdym sprzętem, bo umówmy się, że raczej coraz łatwiej jest nam polować niestety i duża część radości polowania została nam odebrana przez optoelektronikę. Oczywiście bezpieczeństwo, precyzja i to wszystko jest na tak, ale ja osobiście radochy z polowania na dziki już nie mam. Przynajmniej nie w formie nocnego polowania. Oczywiście, że to robię, jak potrzebuję, jak jest potrzeba w polach, jak jest potrzeba w lodówce, ale powiem Wam szczerze, że dla radości to lubię sobie popolować z normalną optyką. Natomiast w międzyczasie zdarzyło się coś takiego jak specjalne zarządzenie, czy nie wiem jak tokolwiek nazwać, czy tam nie politykujmy, ale generalnie mieliśmy drugą inwentaryzację. Zarządy kół to wiedzą, myślę, że wielu też szeregowych członków dokładnie wie, że przyszło takie zarządzenie, żeby zrobić drugą inwentaryzację. W jakichś tam celach, nie wiem w jakich, już trudno. W każdym razie była to... Instrukcja była taka, żeby zrobić to w każdym obwodzie dwu, a czasami nawet trzykrotnie, godzinę po zachodzie słońca, metodą lampową, która uważam, że generalnie jest już archaiczna, natomiast była tam sugestia, żeby zrobić to metodą termowizyjną. I tam był potrzebny, słuchajcie, kierowca, był potrzebny obserwator i tak dalej. No dwie, trzy osoby były do tego co najmniej potrzebne. Jedna, żeby tam spisywać, jedna, żeby obserwować, jedna, żeby prowadzić samochód. Właśnie wtedy, kiedy przyszła ta inwentaryzacja, pomyślałem, kurczę, jednak ten sprzęt nie jest taki zły. I tak naprawdę w odpowiednich rękach może być fantastycznym narzędziem nie tyle do polowania, co do prowadzenia gospodarki łowieckiej, a już na pewno czynności związanych z inwentaryzacją i związanych z walką z kłusownictwem oraz ochrony zasiewów. Słuchajcie, nie będę was kłamał, ja widziałem gołym okiem, że dzik stoi na polu. Akurat jechałem na stację benzynową, tu jest tak jasno, że normalnie gołym okiem. Ja przejeżdżałem i zacząłem, że stoi kaban na polu, więc próbuję go podjechać i wam go nagrać. Obserwacja.
I słuchajcie, obejrzymy, co to za dziczek. <laughs> Normalnie, słuchajcie, to jest tak jasno, to jest paranoja. Tutaj jest tyle światła od miasta. Ja nie wiem, po co im termowizory, bo tu akurat mój ojciec poluje, ale to jest tak jasno. Kiedyś tu na lisy próbowałem polować. Ua! Dobra, słuchajcie, staniemy sobie tutaj. <laughs> Ten dzik jest tu po lewej. Kurde, nie ma go. A jest, tu stoi, patrzcie. O, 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 o. Słuchajcie, jest sarenka i dziczek. O, dziczek mi spierdziela, dlaczego? Dobra, jeszcze go ponagrywam trochę z tego. Myślę, że trend jest taki w całej Europie, żeby profesjonalizować łowiectwo. Dobrych myśliwych, zaangażowanych myśliwych zdaje się, że jest coraz mniej, przynajmniej ja to tak obserwuję. No a zwierzyny w wielu miejscach nie jest coraz mniej. Akurat mamy za sobą duży zasiew kukurydzy, który był bardzo problematyczny dla nas przez wiele lat. W tej chwili już nie jest, dlatego że ASF w cudzysłowie nam pomógł z problemem dzika. Natomiast jest jeszcze wiele, wiele obwodów w Polsce, a i nasze kiedyś takie będą, że znów zarządzanie populacjami dzikich zwierząt, szczególnie dzików, no będzie stanowiło pewne wyzwanie. Przyjechałem dzisiaj dosłownie 2 km od swojego domu, gdzie poluje między innymi mój tato. No tutaj taki teren zurbanizowany, nieciekawy totalnie do polowania. Wszędzie chałupy, fabryki, domy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no dziki są. Tutaj jeszcze ASF nie dotarł. Jest sporo dzików. Zawsze było. Nie mam oczywiście broni, nie mam tutaj odstrzału, a nawet gdybym miał odstrzał, to nie polowałbym przecież w ten sposób, bo to już naprawdę zupełnie nie o to chodzi. Sprawdzimy po prostu, jak działa nasz sprzęcik w tych warunkach i czy będziemy w stanie wykryć nim dziki na zasiewach. Możemy zminimalizować ilość osób potrzebnych do prowadzenia nocnych obserwacji przez termowizję. Słuchajcie, tam niektórzy, widziałem w komentarzach przy jakichś tam krótkich materiałach, coś na temat łowiectwa wspominali. Sądzę, że, znaczy w mojej ocenie to urządzenie w żadnym wypadku nie służy do polowania, tylko co najwyżej do prowadzenia jakichś tam działań związanych z gospodarką łowiecką. Natomiast raczej ma to niewiele wspólnego z polowaniem i mam nadzieję, że tego do polowania nikt używać nie będzie, tylko co najwyżej właśnie do inwentaryzacji, do jakiegoś patrolowania upraw Tak sobie wyobrażam, bo cóż to jest za polowanie, dajcie spokój. Natomiast powiem Wam, że byłoby naprawdę fajnie, gdyby takie małe termowizory były wmontowane gdzieś w samochodzie, tak żeby właśnie tak jak się jedzie, że tak jak w tej chwili, to widać całe pobocze. Podejrzewam, że w jakichś tam super drogich samochodach są takie rzeczy, ale powiem Wam, mega sprawa, że nocą bym sobie w to zerkał, powiem Wam szczerze, żeby zobaczyć, czy na poboczu nie stoją jakieś zwierzaki. Nawet niech to patrzy tylko przed siebie, w jakimś sensownym kątem widzenia i powiem Wam, że mi by to w zupełności wystarczyło. Fajny temat. O, tu na przykład widać, że coś stoi przy drodze. Coś małego, jakiś zając prawdopodobnie. O, lis, widzieliście? O, tutaj był lis. O, już czmychnął. O, widzicie go? <laughs> Ale już fajnie go było przy drodze widać. I jakby wszedł mi na drogę, to widziałbym go zdecydowanie wcześniej, nie? Także powiem Wam, fajny temat. Możemy znacznie zwiększyć efektywność tych obserwacji. No i też nie ukrywam, że na przykład u nas w obwodzie, ale też wielu innych, które znam, jest problem z kłusownictwem z bronią. Ja osobiście miałem już niestety nieprzyjemność kilku spotkań z twarzą w twarz praktycznie z kłusownikami. Raz podjąłem próbę zatrzymania nieudaną, ponieważ kłusownicy byli bardzo zdeterminowani i zdesperowani ucieczką, że nawet ja nie dałem rady ich dogonić, a ci, którzy mnie znają, wiedzą, jak jeżdżę autami, to wiedzą, że była to duża sztuka. Natomiast generalnie dość często to się spotyka, coraz częściej to się spotyka i wydaje mi się, że tutaj xspecter może nam bardzo pomóc. Jeżeli chodzi o ochronę zasiewów, mniejsza ilość osób jest potrzebna do zlustrowania dużego terenu. Dokładnie wiecie o tym, że dyżury na zasiewach, w ogóle dyżury w łowiskach są bardzo kosztowne pod względem czasu, a tym samym pieniędzy, które my myśliwi wykładamy sami na to, żeby z własnej kieszeni to finansujemy, żeby chronić pola rolników. I tutaj mamy, wydaje mi się, fantastyczne zastosowanie dla tego urządzonka niewielkiego. Jest to zaawansowane urządzenie, aczkolwiek proste w obsłudze. Jest podobno odporne na pył, deszcz i tak dalej, chociaż no musi być, chociaż prawdę powiedziawszy, no jest taki piękny nowy, że zawsze mi szkoda. Dzisiaj obawiałem się deszczu, natomiast dzisiaj planujemy taki patrol wokół łowiska odnośnie zasiewów. Mamy też w planie zerknąć, czy nam ktoś nie kusuje, więc będziemy korzystali z tego sprzętu no, przy optymalnych warunkach, natomiast tutaj jest bardzo duże narażenie na pył, dlatego że jest sucho. Pokrótce, urządzenie składa się z takiej głowicy. Ja nie będę w tym wszystkim profesjonalny, jak zwykle, bo po co? Chcę Wam po prostu powiedzieć. To jest urządzenie leciutkie, nie wiem ile waży, z 2 kilo może. Ma trzy bardzo mocne magnesy. Trzymają się do kilkudziesięciu kilometrów na godzinę podobno gwarantowane. Ja jechałem prawie setką i też było ok. Natomiast wiadomo, że ze względu na bardziej delikatne urządzenia termowizyjne, które na tym są umieszczone, warto byłoby jednak jeździć troszeczkę ostrożniej. Generalnie na polach, czyli to, co nas najbardziej interesuje, inwentaryzację można przeprowadzić dużo, dużo sprawniej i właściwie tak na dobrą sprawę, jak ktoś trochę to opanuje, to można to zrobić w jedną osobę. Bardziej się martwi o trwałość tego, jak to sobie poradzi. No ale tutaj dystrybutor opowiadał mi, że jest to urządzenie, które A jest gwarancja, B Jest to przedmiot bardzo często przetargów i tutaj dla służb najwyższe standardy są zapewnione, wobec czego no zobaczymy to za jakiś czas, podejrzewam. Natomiast jeżeli chodzi o takie pilnowanie zasiewów na przykład, no oczywiście, że to nie nazywajmy tego polowaniem w żadnym wypadku, to już w ogóle jest polowanie level 0 albo -1, bo nawet z auta nie musimy wychodzić. Natomiast w przypadku, kiedy tak jak tutaj mamy pole, którego musimy pilnować codziennie praktycznie, czy co noc, no to umówmy się, że fajnie jest sobie wypić kawkę z termosa i nie wychodzić na te komary, tylko obserwować. No jest to na pewno, nie ma to nic wspólnego z polowaniem, ale jeżeli chodzi o takie patrolowanie, czy to przed złodziejami drewna, czy przed kłusownikami, czy przed właśnie dzikami niszczącymi zasiewy, na pewno jest to bardzo, bardzo pomocne urządzenie. Fajnie, żeby był termowizor z dużym polem widzenia. W tym przypadku mamy pulsara, który ma powiększenie bazowe 2 i to jest, myślę, optymalnie, dlatego że to pole widzenia jest bardzo szerokie. Ja bym z tym nie polował, bo to już naprawdę nie przypomina w żaden sposób polowania. Natomiast do prowadzenia gospodarki, do pewnych czynności gospodarki łowieckiej na pewno na tak. Do tego w zestawie mamy pilot zdalnego sterowania. Maleńki pilocik, który jest na baterię. Tutaj dodam, że bateria jest wymienna i co fajne, jest tak samo jak w Pulsarze, czyli nie potrzebujemy dodatkowej ładowarki, tylko kabel USB-C, czyli taki zwykły jak większość z Was w tej chwili ma w telefonach. Po prostu możemy taką baterię sobie dokupić drugą, ładować ją w międzyczasie, natomiast bateria jest, jak widzicie, ogromna i wytrzymuje na bardzo, bardzo długo, na wiele, wiele godzin. Prędzej mi się znudzi jeżdżenie, niż to się wyładuje. Pilocik jest taki w sam raz mieszczący się w dłoni, z małym ekranem, na którym są wyświetlone podstawowe informacje. Nie korzystałem z instrukcji obsługi, mimo wszystko udało mi się bez najmniejszego problemu to wszystko połączyć, sparować. Tutaj zasilanie jest baterią 18650. Myślę, że do tak małego urządzenia w zupełności wystarczy. Nie będę szczegółowo omawiał, jakie to są przyciski, bo to nie ma najmniejszego sensu. Pokrętem się to wszystko steruje, jednym pokrętem, drugim w osiach X i Y. Widzicie, mamy tutaj możliwość zmiany opcji na szybką. Wówczas urządzenie obraca się bardzo, bardzo szybko lub bardziej precyzyjną, czyli wolną, żółwik. I możemy sobie to tak obracać. Tutaj możemy sobie sterować tym bocznym przyciskiem. Plus jest jeszcze funkcja do programowania. Generalnie warto zaznaczyć, że to urządzenie ma, w sensie pilot, ma bardzo, bardzo dużo możliwości sterowania. Może też zrobić nam to jakieś ujęcie, może się obracać, może zrobić nawet timelapse'a, jakby ktoś sobie życzył. W dodatku można zaprogramować wszystkie te przyciski, ich czułość, i tak dalej. Jest to już takie zaawansowane urządzenie, ja raczej tego nie robiłem, natomiast można tutaj generalnie sterować wieloma, wieloma funkcjami. Urządzenie posiada gimbal, czyli w momencie, kiedy jedziemy po nierównościach, to trzyma nam poziom. Dużo też zależy oczywiście od samego termowizora, który tutaj mamy zaczepiony. Fajnie, jakby to było w miarę lekkie urządzenie, tak mi się przynajmniej wydaje, dla tej głowicy pewnie byłoby lepiej coś lżejszego nieść. Mamy tutaj taką stopkę, w moim przypadku jest jeszcze połączona z adapterem, ponieważ będę używał lornetki. Mam nadzieję, że mojej nowej lornetki, jak w końcu nazbieram na nią pieniążki, ponieważ jest fantastyczna Pulsar Merger XP35, czyli urządzenie kompaktowe, aczkolwiek jest to lornetka, dlatego jest wymagany tutaj adapter. Ten adapter bardzo fajnie z tą stopką tutaj siedzi, nawet nie muszę go zdejmować, tylko sobie po prostu wykręcam. Urządzenie termowizyjne, jedyne wymaganie wobec tego urządzenia jest takie, żeby miało oczywiście przesył do aplikacji. W przypadku Pulsara jest to StreamVision. Przesyłamy sobie obraz do samochodu, a tam już na tablecie, na telefonie lub na jakimś tam innym urządzeniu mobilnym możemy sobie wyświetlać obraz i z pozycji samochodu jesteśmy w stanie monitorować, co się dzieje. Nie straszy nam deszcz, nie straszy nam zimno i możemy robić to w trakcie jazdy. Z tym, że od razu Wam powiem, że wiadomo, że może jak ktoś ma super wprawę, to może robić to w czasie jazdy. Mi łatwiej było prowadzić obserwacje przy bardzo wolnym jechaniu. No i oczywiście przy zatrzymaniu się wtedy ten obraz jest bardzo stabilny. Możemy sobie 360 stopni dookoła. Gdybym nie miał relingów na dachu, mógłbym to zamontować również na dachu. Wówczas miałbym widok 360. W moim przypadku jest to ograniczony kąt szybą. Także słuchajcie, montuje się to urządzenie, montujemy termo. Oczywiście można też nokto, tylko moim zdaniem nie ma to sensu, bo tam jest więcej kręcenia ostrością. W termowizji ustawiamy sobie jakąś tam ostrość, mamy w miarę szeroki kąt widzenia i jesteśmy w stanie tym operować. Ja celowo zdjąłem tutaj pasek po to, żeby mi się nic nie plątało. Kilka sekund, urządzenie jest zamontowane. W momencie, kiedy je włączamy, to nam się kalibruje do kąta pochylenia naszego samochodu, to znaczy naszej maski. I teraz mogę sobie szybko lub wolno tym urządzeniem dookoła pięknie sterować za pomocą pilota. Tak, to są jelenie. Te dalej, widzisz?
W którą stronę ty patrzysz?
W lewo, za ambonę tam.
A, tam.
Widzisz, te z tyłu to są jelenie na 100%.
No.
Nie potrzeba mieć tabletu. Równie dobrze można korzystać z funkcjonalności po prostu telefonu. To teraz uczynię. Tylko się podłączę. Dobra, jest połączone. Podłącz urządzenie, obserwacja. Mamy sobie w poziomie i już. Cyk i korzystamy z telefonu. Wszystko, co chciałem wiedzieć, to już wiem. Muszę Wam powiedzieć, porządne urządzenie. Bałem się trochę podłączyć tutaj kosztowną lornetkę termowizyjną. Tym bardziej, że nie jest moja, tylko jest Pulsara Delty i nie ukrywam, że mam ją po prostu na testach. Bardzo chciałbym ją mieć i nie wykluczam, że jak mi się spodoba, na razie bardzo mi się podoba, to sobie ją u siebie zostawię i będę ją spłacał. W tej chwili jadę 70 na godzinę.
Co prawda po bardzo równej drodze, ale nic się absolutnie nie dzieje. Urządzenie jest bardzo stabilne. Podobno można jechać znacznie szybciej, ale tak jak mówię, wolałbym nie spłacać rozwalonego urządzenia, tylko sprawne, więc raczej nie będę ryzykował, bo po co. Tak sobie też pomyślałem, bo tak jak Wam wcześniej mówiłem, to nie służy do polowania, słuchajcie, nie popadajmy w paranoję, po co tak polować. Ale tak sobie pomyślałem, jak kiedyś byłem na szopach z chłopakami, to parę razy zresztą polowałem na te szopy, to powiem Wam, że no strasznie mnie szyja bolała, dużo trzeba było objeżdżać terenu, obchodziliśmy dużo lasków, objeżdżaliśmy, no szukaliśmy tego igo. Walka z igo to nie jest polowanie i tak naprawdę uważam, że wszystkie metody dozwolone, oczywiście w granicach prawa. Natomiast przez to, że to urządzenie można kierować pod dowolnym kątem, to uważam, że jest to bardzo fajne urządzenie dla chłopaków, którzy, czy dla koleżanek i kolegów, którzy intensywnie walczą z tymi szopami nieszczęsnymi, no głównie szukając ich na drzewach i tak naprawdę można poprowadzić jakąś inwentaryzację tych szopów, czy po prostu ich szukać, nie zadzierając głowy, co jest naprawdę, uwierzcie mi, bardzo niekomfortowe.